Witam na przeglądzie w sklepie Action. Dzisiaj zobaczycie nowości, akcesoria, dekoracje i ozdoby do domu, jakie kupić można w tym sklepie. Będzie też kilka rzeczy świątecznych, ale o tym nieco później. Jeśli jesteś tu nowy, zostaw obserwację, aby być na bieżąco z następnymi nagraniami. Możesz też udostępnić ten film, jeśli uważasz, że komuś mógłby się spodobać. Zostaw łapkę w górę, jeśli któraś z rzeczy widocznych w nagraniu spodobała Ci się. Dziękuję za wszystkie pozytywne komentarze i zapraszam do oglądania. Widoczne teraz światło z możliwością ładowania kosztuje 35 zł. Sterowane jest za pomocą przycisków, ma 11 różnych efektów kolorystycznych oraz 4 dynamiczne tryby muzyczne. Kabel USB mający długość pół metra znajduje się w zestawie. W sklepie Action kupić możemy także drewnianą tacę do serwowania z trzema szklanymi miseczkami oraz łyżeczkami. Łyżeczki są drewniane, zestaw kosztuje niecałe 18 zł. Drewno jest akacjowe, szklane miseczki z żebrowaniem mogą być myte w zmywarce. Wśród nowości jest także lusterko z oświetleniem LED. Ma wymiary 25 na 33 cm, zawiera 10 lampek LED działających na baterię. Lusterko z tworzywa sztucznego kupić możemy za 25 zł i 89 groszy. Ta szafka do samodzielnego złożenia, wykonana z drewna oraz metalu, ma wysokość 152 cm. Szerokość 48, głębokość 38 cm. Najniższa półka jest po bokach pokryta płytą MDF. Górna część zawiera metalowe haczyki umożliwiające przypięcie półki do ściany. Odstęp pomiędzy półkami to około 50 cm. Taką szafkę kupić możemy za niecałe 160 zł. Nowością w sklepie Action są także świeczniki ze szkła i metalu. Kosztują niecałe 11 zł, dostępne są z elementami metalowymi w kolorze złotym oraz czarnym. Tak na przykład prezentuje się świecznik w odcieniach koloru złotego. Tak natomiast wygląda świecznik z metalowymi elementami w kolorze czarnym. Wśród świeczników są też takie szklane z żebrowaniem dwustronne za niecałe 5 zł. Tego rodzaju świeczniki dostępne są w kilku kolorach. Zobaczmy na niektóre z nich.
Niecałe 25 zł natomiast kosztuje ten oto metalowy lampion w odcieniach koloru złotego i białego oraz czarnego. Ma średnicę 21,5, wysokość 26,5 cm. W środku lampionu znajduje się szklany pojemnik na oświetlenie. 19 zł 95 groszy to cena dyfuzora mającego pojemność 150 ml. Dyfuzor taki jak ten dostępny jest w kilku zapachach. Jest na przykład dyfuzor o zapachu kwiatów cytrusowych lub owoców leśnych. Nowością jest także zestaw trzech świec ładowanych poprzez kabel USB. Zestaw kosztuje niecałe 45 zł. Każda ze świec z oświetleniem LED ma inną wysokość. Bateria ładuje się do około 4 godzin, oświetlenie działa 24 godziny. A oto następne nowe dyfuzory zapachowe, tym razem mające pojemność 200 ml. Ten pachnie pralinkami i pieprzem. Widoczny teraz ma zapach kwiatowy. Ten ma zapach lotosu i białej wierzby. Cena każdego z widocznych teraz dyfuzorów to niecałe 23 zł. Taki jak ten pachnie m.in. szałwią. Za niecałe 4 zł kupić możemy sztuczne sukulenty w ceramicznych doniczkach. Doniczki dostępne są w różnych kolorach, wybierać możemy także pomiędzy różnymi rodzajami sztucznych sukulentów. Zobaczmy teraz niektóre z nich. Są także sztuczne sukulenty w szklanych buteleczkach z dekoracyjnym jutowym sznurkiem. Taka dekoracja kosztuje niecałe 8 zł. A oto ceramiczne wazony, jakie kupić możemy w sklepie Action. Taka nowość kosztuje niecałe 15 zł. Ma wysokość i średnicę 17 cm, dostępny jest w trzech różnych kolorach, poza tym także w białym oraz beżowym. Niecałe 18 zł kosztuje ta ceramiczna doniczka, również dostępna w kilku kolorach. Każda z tego rodzaju doniczek ma średnicę 13 cm. Przyjrzyjmy się nieco dokładniej jednej z nich. Wysokość doniczek z tej serii to 20,5 cm.
34 zł i 95 groszy to cena ozdobnej poliestrowo-aksamitnej poduszki, mającej wymiary 55 na 55 cm. Poszewkę poduszki, dostępną w kilku kolorach, można zdjąć. Zapinana jest na zamek. 22 zł i 95 groszy kosztuje poduszka aksamitna, mająca wymiary 45 na 45 cm. Poszewka tej poduszki również zapinana jest na zamek. Niecałe 25 zł kosztuje poduszka welwetowo-pluszowa. Dostępna jest w kilku, m.in. widocznych teraz kolorach. Ma wymiary 45 na 45 cm. Wzorzysta jest z jednej strony. Poza nowymi poduszkami w sklepie Action znaleźć możemy także nowe poszewki. Niecałe 12 zł kosztuje taka jak ta, dostępna w jednym wzorze i kilku kolorach. Jest poliestrowa, ma wymiary 45 na 45 cm. Wzorzysta jest po obu stronach. W sklepie Action są także nowości dla zwierząt. Niecałe 40 zł kosztuje składana kostka. Taki domek legowisko dostępny jest w kilku kolorach. Ma wymiary 39 na 39 i 38 cm. Tutaj dostępny był w kolorze szarym oraz białym. Nowością jest także zestaw dwóch ceramicznych misek na stojaku z tworzywa sztucznego i drewna. Zestaw kosztuje niecałe 35 zł. Wymiary podane są na opakowaniu. Nowością w sklepie Action są także legowiska w świąteczne wzory. Spodnia część jest antypoślizgowa. Górna część legowiska wykonana jest z miękkiego aksamitu. Niestety nigdzie nie ma informacji o jego wymiarach. Dostępne jest w kilku wzorach oraz kolorach. Kupić możemy je za niecałe 30 zł. Skoro jesteśmy już przy rzeczach świątecznych, zobaczmy teraz na te drewniane, okrągłe zawieszki świąteczne, dostępne w kilku wzorach. Jedna taka zawieszka kosztuje niecałe 5 zł.
A oto następne ozdoby świąteczne, m.in. takie drewniane zawieszki za niecałe 6 zł, przedstawiające postaci z Dziadka do Orzechów. Tego rodzaju dekoracja dostępna jest w kilku zestawach kolorystycznych. Niecałe 4 zł kosztuje ozdoba z tworzywa sztucznego, mająca kształt zwierząt. Są także ozdoby choinkowe z tworzywa sztucznego z dekoracyjnym wypełnieniem. Takie jak te mają średnicę 8 cm. Cena jednej to 4 zł 49 groszy. Zapraszam do obejrzenia następnych oraz poprzednich filmów, do których linki znajdziecie w opisie tego nagrania. Dziękuję za obejrzenie filmu.